Bardziej puławskie. Radio LPU.
W Puławach odbyło się kolejne ważne dla lokalnego środowiska przedsiębiorców spotkanie Pulawskiej Izby Gospodarczej. W wydarzeniu uczestniczyli przedstawiciele firm zrzeszonych w Izbie, a także instytucji z otoczenia okołobiznesowego działających w naszym regionie. Spotkanie stało się doskonałą okazją do podsumowania minionego roku oraz omówienia najważniejszych kierunków rozwoju na najbliższe miesiące. Puławska Izba Gospodarcza, działająca nieprzerwanie od 2001 roku, stawia sobie ambitne cele związane z rozwojem środowiska biznesowego. Organizacja aktywnie wspiera swoich członków, angażuje się w inicjatywy edukacyjne, networkingowe oraz konsultacyjne, a także reprezentuje interesy przedsiębiorców w rozmowach z instytucjami samorządowymi i partnerami regionalnymi.
Uwarunkowania polskiej gospodarki w tej chwili są bardzo trudne, nie należy tego ukrywać, ale jest tak, że wydaje się, że przeszliśmy w tej chwili taki punkt przesilenia, kiedy faktycznie z koniunkturą było słabo. No, ważne jest dla nas to, że ocknęli się nasi partnerzy zachodni w zakresie tego, co się u nich dzieje gospodarczo, a to oczywiście dla nas będzie ważny impuls. Pamiętajmy, że duża część naszej gospodarki to jest eksport i po prostu powodzenie naszych partnerów trochę też pokazuje to, co my możemy osiągnąć w przyszłości, więc to jest dosyć dobry impuls. Tak naprawdę za nami już taki okres głównych wahań, które były związane z tym, że dopasowywaliśmy się do bardzo zmiennej koniunktury i to przez jakiś czas poprawiało nam PKB, tak jak w 22 czy 23, 21 czy 22, a w 23 go pogarszało. W tej chwili jesteśmy na takich stabilnych poziomach zwrotu, poziomach wzrostu, takich typowych dla naszej gospodarki w okolicach 3-3,5%. Być może uda się wypracować trochę więcej, zwłaszcza w przyszłym roku. No ale warto też pamiętać o tym, że gospodarka w tej chwili i informacja o tym w postaci wzrostu realnego PKB nie jest tak jasna i oczywista jak kiedyś. Kiedyś było tak, że jeżeli podawany był komunikat o wzroście PKB, to mniej więcej w większości branż szło podobnie. Natomiast w tej chwili jest tak, że to jest bardzo zróżnicowane.
Obecnie Izba zrzesza blisko 80 członków firm zatrudniających od kilku do kilkuset pracowników reprezentujących różnorodne branże. Spotkanie było okazją do odnowienia kontaktów biznesowych, a także do wymiany doświadczeń, pomysłów oraz dobrych praktyk.
Za obejrzenie dziękuję najstarszy i najlepszy sklep z dywanami, wykładzinami, zasłonami i tapetami w Puławach.